Wlatuje tak jak na live obiecałem. sześćset sześćdziesiąt pięć Impuls C V T. Lecimy z tym traktorkiem. Tradycyjnie zaczynamy od kół. Tu mamy markę Michelin. Rozmiar pięćset czterdzieści sześćdziesiąt pięć R trzydzieści. Tył kompatybilnie z przodem sześćset pięćdziesiąt sześćdziesiąt pięć R czterdzieści dwa. Oś tylna kołnierzowa. Może być rozsuwana, nie ma problemu. Guziki konfigurowalne z tyłu nie mamy E H R-u, ale mamy oczywiście podnośnik i wałek z dwóch stron. Przedni tuz fabryczny o udźwigu trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt osiem kilogramów. Oczywiście z zaczepem. Tu jest możliwa para. Guziki z przodu do podnoszenia, oczywiście opuszczania. Jak widzicie, ten tuz jest w odlewie. Fabryczny tuz zawsze tak wygląda. W Steyrze i tylko w Steyrze mamy tak zwane dodatkowe podesty antypoślizgowe do obsługi ciągnika, y, pod maską, czyli wyciąganie filtra, podstawowe rzeczy, które musimy wykonać. Elegancko mamy na czym stanąć z takimi antypoślizgowymi plastrami. Bardzo fajne, wygodne, bezpieczne. Z przodu mamy światła LEDowe, łezki z dwóch stron dzienne, drogowe. W Impulsie już ta maska znacznie się różni, tych świateł jest więcej jak w modelu Profi. Tu może być kamera, ten model jej nie ma, w znaczku zawsze tu jest ukryta. Skrzynia w Impulsie to jest tylko skrzynia C V T bezstopniowa, czterdzieści Eco lub pięćdziesiąt Eco. Dynamiczne błotniki przednie. Światła robocze z przodu wbudowane sześć lamp i z tyłu wbudowane sześć lamp, oczywiście LEDowe, w Steyrze nie ma innych lamp. Mogą być dodatkowo jeszcze na słupkach, tutaj pod kierunkowskazami. Wtedy mamy tak zwane trzysta sześćdziesiąt stopni. Silnik wysokoprężny z szyną Comorail, dwadzieścia cztery sztuki zaworów i chłodnicą międzystopniową. W tym modelu wyróżniamy, wyróżniamy trzy modele: sześćset pięćdziesiąt, sześćset sześćdziesiąt pięć i sześćset siedemdziesiąt pięć. Silnik o pojemności sześć tysięcy siedemset dwadzieścia osiem centymetrów sześciennych. Silnik oczywiście Stage pięć. Tu mamy trzy pary hydrauliki obok siebie w kolorze czarnym, brązowym i niebieskim. Mechaniczne cięgło, łącznik, śruba rzymska. Jak zwał, tak zwał, każdy wie, o co chodzi. Gniazdo Izobas. Wolny spływ, elegancko, fabryczny. Tak jak być to powinno. Tu mamy dwa zaczepy, automatyczny z linką oczywiście w kabinie z rączką do otwierania i dolna belka. Uchwyty pod kulę oczywiście też się tu znalazły. Kabina zawieszona w sprężynach i na siłownikach. Oś przednia oczywiście amortyzowana. Maksymalny udźwig tylnego tuza to jest osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt siedem kilogramów. W środku kierownica skórzana, aluminiowa kierownica.
Hamulec oczywiście skrzyni C V T, siedemset plus, monitor, multi-controller. Tu mamy do E H R-u włączniki, standardowy podłokietnik, dodatkowe regulacje tuzów, trzy prędkości wałka W O M, uchwyt pod sterowniki, pod telefon, górny panel włączanie świateł, lusterek, podgrzewanie, klimatyzacja tu jest automatyczna, radio z Bluetooth, dodatkowe schowki, ewentualnie pod C B radio, ukryty sprytnie mikrofon do zestawu głośno mówiącego, szyberdach, roletka, zamykany klimatyzowany schowek pod napoje. Z tej strony mamy kierunkowskazy, światła i klakson, ewentualnie długie, i to jest fajne, bo nie samo jakby wyzwalające, ale one się nie zapinają, tylko klikamy i wraca do pierwotnego położenia. Coś jak w B M W. Tu mamy wycieraczki, obsługę wycieraczek tylnych i przednich. Dużo nawiewów powietrza, oczywiście są kratki, gdzie chcemy te powietrze skierować lub ewentualnie zamknąć całkowicie. Tu mamy trzy prędkości wałka W O M, podstawowe gniazda, trzy pinowe. Znajdzie tutaj rączka, co mówiłem, do automatycznego zaczepu. Tutaj guziki do automatycznego prowadzenia, on go nie ma. Lub innych funkcji jeszcze. Uchwyt na napój, na wodę. Miękka tapicerka z tej strony na błotniku. Regulacja podłokietnika elektryczna, gaz ręczny, ustawianie obrotów silnika, maksymalna, minimalna, fotel pasażera składany, schowek dodatkowy, głośniki, roleta z tyłu, uchwyt dla pasażera, welurowy dywanik, tu jest akurat położony oczywiście z logiem haftowanym, gniazdo do zapalniczki, uchwyt yy, na kurtkę, bluzę, tutaj mówiłem o rolecie. Tutaj już mamy fajny yy, z przesuwnym zagłówkiem fotel z alkantarą. To już jest ten średni fotel, niestandardowy, jeszcze został nam tylko skórzany, wentylowany. Ten jest podgrzewany, najczęściej wybierany. Lusterka regulowane elektrycznie i podgrzewane, to chyba już mówiłem. No i tutaj funkcje, to zapewne znacie, regulacja tylnego tuza. Tu możemy hydraulikę E H R przypisać, zazwyczaj to jest docięgła, amortyzacja narzędzia, autowałek, dyferencjał w auto zapięty na sztywno, tak samo przód, blokadę ośki możemy zrobić, jeżeli jest rewers z, z łopatkami regulowanymi na oczyszczenie chłodnicy, no to pod tym guzikiem to załączamy. Przełączenie bloku hydraulicznego, funkcja bezpośrednio, jakby tu możemy sobie włączyć funkcję przekładni, czy ma być ekonomiczna, średnio Powiedzmy agresywna i agresywna i konfigurowalna jeszcze. Możemy oczywiście też zrobić sobie manual. Wtedy tu mamy gaz normalnie w nodze, nie skrzynię. I możemy się bawić w wszelaki sposób. Wyzwalanie automatu, uwrocia, podnoszenie jak na błotnikach, ile przytrzymamy, tyle nam podniesie i upuści. Bo tutaj co chodzi o multikontroler, to nam podnosi na raz, ale jak zablokujemy, no to zatrzyma się oczywiście. H R, przód, tył, rewers, zmiana jakby funkcji w skrzyni w programie z F jeden na F dwa i F trzy. Tu mamy prędkość, sobie ustalamy tym pokrętłem, oczywiście w trakcie jazdy, nic to nam nie przeszkadza, nie trzeba <laughs> oczywiście żadnego sprzęgła. Tutaj jakby przyspieszamy do zadanej prędkości, jak mamy trzydzieści, damy do końca, to nam osiągnie trzydzieści, chcemy dać więcej, podkręcamy. Tak jak mówiłem, pary hydrauliki tutaj z tyłu. Tu mamy guziczki, gdzie możemy zadać czasówki, zrobić różne przepływy, ustawić. Jeżeli nie mamy monitora, no to to się wtedy nam bardziej przydaje. Ewentualnie jak jest monitor, to wszystko się robi w monitorze. Tu mamy guzik jeszcze do, a nie ma tu guzika do zwalniania ciśnienia. Akurat w tym. Tu nie ma joysticka. Mógłby być joysticzek. Tutaj go nie ma. Załączanie wałka W O M. Do góry, ciach, bardzo łatwo, prosto. Pozwolenie na wstanie, żeby wałek się nie rozłączył. Jeżeli chcemy iść na zewnątrz i zobaczyć, czy wszystko się kręci jak należy. Tutaj możemy sobie ustawić właśnie czasówkę w hydraulice, żeby nie wchodzić przez komputer. Możemy pokręcić sobie tu, poustawiać szybkość opuszczania, podnoszenie maksymalne, poprzedniego tuza tak samo. No tu lustereczko jeszcze mamy, wiadomo. Dwa głośniczki. Dobrej klasy, fajnie gra. Jest nowa szyna pod komputery, taka fajna, już z przesuwnymi. Tutaj możemy sobie przesuwać, konfigurować te uchwyty. Też są fajne dwa gniazda U S B, podładowanie telefonu, tableta, tabletu, czegokolwiek. A hebel, nie hebel. E, tu mamy jeszcze załączanie, wyłączanie, blokowanie hydrauliki, dodatkowe gniazda, gniazda diagnostyczne. A to by było tyle już, tu chodzi o kabinę. No i kabina oczywiście czterosłupkowa z dużymi uchylnymi drzwiami. Zbiornika paliwa to jest trzysta trzydzieści litrów, a AdBlue mamy czterdzieści osiem litrów. Wydatek pompy hydraulicznej na minutę. Podstawowa, powtórzę, sto czterdzieści siedem, sto sześćdziesiąt sześć opcjonalna. Haki kategorii trzeciej, jaki dolne haki tylne, taki łącznik centralny. Od razu zobaczmy, co mamy z przodu. Oczywiście też jest kategoria trzecia. Tuz, nie mówiłem, jest z amortyzacją.
To tyle. sześćset sześćdziesiąt pięć Impuls. Zostawcie komentarz. Co myślicie o tym modelu? Czy go macie, użytkujecie, słyszeliście? A może chcecie go nabyć? Serdecznie zapraszamy.